Siema, siema. Dzisiaj miała być kontynuacja tego, co omawialiśmy wczoraj, ale nie, plany się zmieniły, bo dzisiaj Kuba Mixo znowu zaatakował. Dzisiaj już zaczął obrażać Kondzia. Tutaj macie screena. No i było tak, że tak na niby to miało być na żarty ze strony Kuba Mixo. I obrażał wszystkich dookoła. Na przykład ktoś nowy dołączył do serwera, tego obrażał, żeby wyszedł z tego serwera, bo w sumie nie wiem. Po prostu na tym serwerze on sobie za bardzo pozwala i już wszystko wiadomo. Zaczął Kuba Mixo z Dawidem, więc Kuba Mixo zaczął dramę z Dawidem, a później zaczął z Kondziem. A jak wiecie, Kondzie jest adminem, no i dał mu bana na 2 dni, ale chyba już nie dołączy, bo go wyrzuciliśmy i w sumie nie wiem, co tam się już działo. Generalnie tamtego już nie będę kontynuować, bo to Kuba Mixo już wszystko wiadomo, że to on, więc no. I mała informacja do Kuby Mixo. Jeśli chcesz znowu dołączyć do serwera, musisz nagrać odcinek, w którym przepraszasz Kondzia i Davida. Wtedy już cię na pewno zaprosimy i będzie wszystko git. Tylko nagraj na swój główny kanał, czyli ten Kuba Mixo, jak coś. No dobra, jeśli wam się podobało, dajcie łapę w górę i subskrybujcie kanał. Pamiętajcie, link w opisie do Discorda, możecie tam dołączyć, bo naprawdę jest tam kozacko. Więc dzięki za oglądanie i cześć.